Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszne bułki z ziarnami. Przekroiłam jeszcze ciepłą bułkę. Zobaczcie, tak wygląda w środku. Ma mnóstwo ziaren. Robi się je bardzo prosto. Wszystko dajemy do jednej miski. Bułki wychodzą rewelacyjne. Tutaj mam przyszykowane już wszystkie składniki na te bułeczki. Potrzebujemy mąkę, mąkę orkiszową, pełnoziarnistą, trzysta dwadzieścia gram. To są takie dwie szklanki. Twarożki, serki wiejskie. Tutaj są dwa opakowania po dwieście gram, to jest czterysta gram. Możecie dać trzy opakowania po sto pięćdziesiąt gram. Ja dodaję pełno ziaren. Słonecznik, cała szklanka. Pestki dyni, cała szklanka. Siemię lniane, połowa szklanki. Ale to nie ma takiego znaczenia, jak lubicie trochę czegoś więcej, czegoś mniej, to możecie sobie tutaj pokombinować. Dwa jajka i jedna czubata łyżeczka proszku do pieczenia. Następnie potrzebujemy blachę, wyłożyłam papierem do pieczenia. Wszystko mieszamy w jednej misce. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia, wszystkie ziarna, jajka, a następnie twarożek. Całość musimy dokładnie wymieszać. Podczas mieszania będzie nam to szło dosyć ciężko, wszystko będzie gęste, więc proponuję dodać jeszcze jedno jajko. Wtedy będzie Wam, y, ciasto bardziej się kleiło, będzie Wam troszkę lżej. No ciężko się miesza, ale dacie radę, wierzę. Teraz tak odstawiamy te bułeczki na około piętnaście minut. Przez ten czas właśnie nagrzeje nam się piekarnik, a bułeczki niech sobie chwilę odpoczną. Takie bułeczki. Wychodzi około dwunastu trzynastu bułeczek. No tutaj mam trzynaście, ale zależy jakie duże też chcecie te bułki. Piekarnik mamy już nagrzany, wstawiamy i pieczemy. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem. Bułeczki pieczemy czterdzieści minut do ładnego zrumienienia. Piekły mi się czterdzieści minut. Musicie zobaczyć. Takie bułki piekę zawsze w większej ilości. Po przestudzeniu wkładam do torebek i mrożę. Później, kiedy potrzebuję, wyciągam i mam pyszne, świeże bułki. Wiem, co jem, wiem, co do nich dodałam i są rewelacyjne. Polecam. Kochani, a za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!